Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you. When the band began to play, the sun was shining bright. Now the milkman's on his way. It's too late to say goodnight. Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning.
Dzień dobry. Uśmiechnąć się proszę.
The whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you. When the band began to play, the stars were shining bright. Now the milkman's on his way. It's late to say goodnight, so good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Oh, good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you.
Przyszedł list pełny miłych słów. Lubię cię, napisała mu. Możesz być ze mną nawet dziś, tylko przynieś rybę. Jedzą rybę, jedzą rybę, makreli smak to miłość.
Halinko, jak tam? Jak tam się Dobrze, dobrze. Jak się pani podoba?
Cudownie, wspaniale, jeszcze, jeszcze, jeszcze!
El hambre va en aumento por culpa del sargento que tiene más narices que el propio capitán. La sopa no nos gusta, queremos comer papas, las papas con tomate y come postre un flan. ¡Qué ricas son las papas! Con un poco, poco, poco de tomate. ¡Ah, qué ricas son las papas! Con un poco, poco, poco de picante. ¡Qué buenas son las papas, sí! Después de trabajar. ¡Qué buenas son las papas, sí! Después de trabajar. El hambre va en aumento por culpa del sargento que tiene más narices que el propio capitán. La sopa no nos gusta, queremos comer papas, las papas con tomate y come postre un flan. ¡Qué ricas son las papas! Con un poco, poco, poco de tomate. ¡Ah, qué ricas son las papas! Con un poco, poco.
It's so easy, it's alright, it's so easy to rock it all night. It's so easy, it's alright, it's so easy to rock it all night. Mr. Bartender, Mr. DJ, make me feel good, I got fired today. Don't wanna be at home alone tonight. Ladies, take your hair down, put your drinks on the ground, just get on the floor and lose your mind. It's so easy, it's alright, it's so easy to rock it all night. It's so easy, it's alright, it's so easy to rock it all night. If you came to break us down, you're heading for the door. Don't try to act like you're too good for the floor. If you came to break us down, you're heading for the door. Don't try to act like you're too good for the floor. Mr. Bartender, I had a bad day, give me a shot, I got fired today. I just wanna burn the night away. Gonna stay out till 3:45, 'cause I don't have to be at work no more. Just wanna turn the night today. It's so easy, it's alright.
Czy uważacie, że imprezy takie jak Święto Dzielnicy VIVA OLIVA pozwalają uczestnikom zapoznać się z gdańską sceną muzyczną?
Bardzo, bardzo jesteśmy w stanie się zapoznać ze sceną muzyczną i z różnymi innymi scenkami z życia.
A czy chętnie uczestniczycie w tego typu imprezach?
W Czesławie, prawda, że bardzo chętnie. Lubimy tutaj być i przebywać i poznawać nowych ludzi, nowe sytuacje.
Czy jest to dla Was okazja do atrakcyjnego w formie spotkania z kulturą i sztuką?
No, jacy my jesteśmy teraz kulturalni, nie mówiąc o sztuce.
Czy impreza taka jak Oliwskie Święto Książki jest dla Was atrakcyjna?
Tak, bo jest tutaj naprawdę dużo książek. Szczególnie interesują nas książeczki dla dzieci, bo dzieci są najważniejsze.
Czy jest to dla Was okazja do wzbogacenia swojej domowej biblioteczki, sięgnięcia po nieznanych autorów, poznania lokalnego rynku wydawniczego?
Tak, tym razem skupiliśmy się na mapach, ponieważ bardzo lubimy z Czesławem podróżować, prawda, Czesław? I na pewno jakąś mapę sobie kupimy, taką najbardziej kolorową.
A w ogóle to skąd żeście się tu wzięli?
My marakuja.